Jasna Góra, Narodowe Sanktuarium Matki Bożej, miejsce, do którego pielgrzymuje wielu ludzi, nie tylko z Polski, do którego ja też pielgrzymowałem w tym roku. I dziś obchodzimy uroczystość Matki Boskiej Częstochowskiej, której obraz jest czczony właśnie na Jasnej Górze. I czytanie z Księgi Izajasza, które jest przewidziane na ten dzień, jakby sugeruje, że Jasna Góra to jest właśnie ta wspaniała góra z końców czasu, która stanie mocno na wierzchu gór i wystrzeli ponad pagórki. I możemy sobie pomyśleć, serio? Przecież Jasna Góra to nie jest żadna góra nawet. To jest co najwyżej jakiś pagórek, wzniesienie, takie jakaś mała wypustka na płaskiej jak stół powierzchni regionu częstochowskiego. Że jeśli już chodzi o jak, jakąś, jako, jakieś wzniesienie, to pewnie jakieś zdecydowanie bardziej dostojne. No, a w ogóle to chodzi pewnie o Jerozolimę. No i prawda jest taka, że nie chodzi ani o Jerozolimę, ani rzeczywiście nie chodzi o Częstochowę. Bo w tym czytaniu dzisiaj chodzi o każde miejsce. I o Częstochowę, i o Jerozolimę, i każde inne miejsce, gdzie spotykamy Boga. Innymi słowy, chodzi o to, że czasem nam może się wydawać, że są takie miejsca, w których Bóg działa bardziej, jakieś sanktuaria, miejsca święte, ale Bóg wszędzie jest taki sam. I Bóg wszędzie jest tak samo chętny do spotkania z nami. A zarazem, jeśli mamy jakieś swoje miejsce, gdzie lubimy się z Nim spotykać, chcemy się z Nim modlić, to po prostu warto z tego korzystać. Zarazem nie narzucając innym, że właśnie to jedno miejsce to ma być to miejsce, w którym masz się modlić.
Dzisiaj zobaczmy to, że Bóg chce wznieść tą górę spotkania ze sobą dla każdego z nas tam, gdzie jest ona możliwa i gdzie po prostu chcemy na nią wejść. Pielęgnujmy te miejsca, ten czas, w którym lubimy się modlić, bo po prostu potrzebujemy Boga, którego na tej modlitwie spotykamy.
Być może jest tak, że to nie Maryja dostrzegła, że wino w Kanie się skończyło, czy raczej, że wino się kończy. Myślę, że to jest w ogóle ciężko dostrzec, że wino się kończy z perspektywy uczestnika wesela. Wydaje się, że ktoś raczej przyszedł i o tym powiedział. I to jest pierwsza intuicja, za którą pójdzie Kościół. Dobrze jest przyjść do Maryi. Dobrze jest przyjść i powiedzieć o czymś Maryi, o jakimś braku. To jest kobieta, ona wysłucha. Do tego nas zaprasza jakoś Kościół, nazywając Maryję pośredniczką. Mówi tak, przyjdź do niej i opowiedz jej. A druga intuicja, jeszcze ciekawsza, jest taka, że Maryja idzie z tym do Jezusa. Ona nie zatrzymuje tego na sobie, nie próbuje sama tego rozwiązać jakąś swoją mocą, swoją sprawczością. Idzie do swojego syna i mówi mu, słuchaj, proszę tutaj załatw, jest taki problem. I Maryja w pełni ufa. To znaczy jest tak, że ona przedstawia mu tą sprawę, a potem odchodzi, zostawia. Myślę, że sobie i wam życzyłbym takiej wiary, jaką mieli ci słudzy, którzy na początku przyszli do Maryi i opowiedzieli jej o swoim problemie, a potem na słowa tej Maryi zgodzili się zostać z tym Jezusem, który na pierwszy rzut oka wcale nie wykazywał jakichś wielkich chęci do rozwiązania problemu. Wydaje mi się, że warto pójść za tą intuicją Kościoła, który daje nam Maryję jako tą, która słucha, i daje nam Jezusa jako tego, który rzeczywiście yy, ma moc, żeby rozwiązać nasze problemy.
Ta seria nie mogłaby powstać bez wsparcia naszych patronów. Dziękujemy.